Leilani Szajek. Jeden z jej facebookowych komentarzy. Tytuł roboczy: Śmierć to wybór. Dobra wiadomość jest taka, że jak ktoś wyeliminuje koncept śmierci ze swojej podświadomości, czyli uwierzy w to, że nie musi umierać, wtedy ciężko umrzeć. A raczej się chyba nie da. Emotikon płacze ze śmiechu. Sprawdzane nawet na znajomych. Jeden wyeliminował według moich wskazówek koncept śmierci i wziął Lamborghini. Wjechał w Holandii z zawrotną prędkością w betonowy mur. Samochód do likwidacji. On nie miał zadrapania. Po prostu wtedy świadomie robi się skoki kwantowe. I prawdopodobnie, no co tu dużo mówić, nie trzeba umrzeć. Ale kochane dzieci, nie róbcie tego sami w domu. Lepiej nie sprawdzać, jak ktoś nie ma pewności, czy odcisnął to na podświadomości. Mam nadzieję, że z tym komentarzem to już nie za bardzo pojechałam.